Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie w kolejnym programie dziewięć minut na trzeci sektor. Znaleźć pracę w Elblągu jest bardzo trudno. Wiedzą o tym zwłaszcza ci, którzy szukają jej już od dłuższego czasu. Dlatego w dzisiejszym programie porozmawiamy o nowej szansie powrotu na rynek pracy. Moim i Państwa gościem jest pan Arkadiusz Jachimowicz z Ośrodka Wspierania Inicjatyw Ekonomii Społecznej w Elblągu. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Panie Arkadiuszu, co oznacza hasło praca zamiast zasiłku?
To bardzo szerokie pojęcie, natomiast my w ośrodku mówimy do osób, do osób, które mają gorzej w życiu, które są długotrwale bezrobotne, które są niepełnosprawne, które no, mają gorzej w życiu, że pojawia się nowa możliwość. Pojawia się coś, coś, co nazywamy spółdzielnią socjalną. To funkcjonuje od kilku lat dopiero. W Elblągu tych podmiotów jeszcze nie ma. Ale powiedzmy w naszym bratnim Olsztynie już kilka spółdzielni socjalnych funkcjonuje i warto brać z nich przykład. Dlaczego to jest takie interesujące? Ponieważ te osoby mogą, jeżeli mają pomysł na biznes, to jest dosyć trudne, ale pomysł na biznes. Jeżeli znajdą pięć, co najmniej pięć takich osób, mogą uzyskać daleko idącą pomoc, aby wspólnie ten biznes rozpocząć i prowadzić. No, najważniejsze i najbardziej interesujące jest to, że można otrzymać, że tacy spółdzielcy mogą otrzymać na, na rozpoczęcie działalności po no, około osiemnastu tysięcy złotych na członka spółdzielni. osiemnaście tysięcy razy pięć to już robi sporą kwotę, z którą możemy rozpocząć nasze przedsięwzięcie.
To wróćmy na chwilę do początku. Mówi Pan spółdzielnia socjalna, to się bardzo często kojarzy z reliktem przeszłości, a socjalna z pomocą społeczną. Czym jest spółdzielnia socjalna?
To jest pomysł na biznes z jednej strony, a z drugiej strony na to, aby wyrwać się z takiej pewnej niemożności, z pewnej sytuacji nieciekawej życiowej. To też jest pewnie wyzwanie dla osób, które mają duszę taką biznesmena, ale przy okazji są wrażliwe społecznie. Bo spółdzielnia nie jest po to, żeby robić tylko pieniądze, robić biznes, robić zysk. Owszem, to jest bardzo ważne, ale z drugiej strony spółdzielnia jest miejscem, gdzie uczymy osoby, które no, nie do końca potrafią się odnaleźć na otwartym rynku pracy, tejże pracy odpowiedzialnej, kreatywnej pracy na rzecz i siebie, i całej spółdzielni. Owszem, relikty przeszłości były. One gdzieś tam jeszcze funkcjonują, ale to jest już nowa sprawa, nowa rzecz. Ja bym bardzo zachęcał, zachęcał te wszystkie osoby, które mają właśnie ten pomysł, na to, aby skorzystały z tej okazji.
Czyli uściślimy. Jest pięć osób chętnych, co najmniej pięć osób, które chcą założyć spółdzielnię socjalną, zgłaszają się do ośrodka i od czego zaczyna się praca z nimi?
Co najmniej pięć do trzydziestu. Tak? Od tego, żeby stworzyć z nich zespół, taki zgrany zespół. Jeżeli to są osoby, które się od dłuższego czasu znają, mają zaufanie do siebie, jest łatwiej. Jeżeli to są różne osoby, gorzej, bo trzeba uwspólnić, trzeba się poznać, trzeba poznać swoje pomysły, swoje możliwości. Ale powiedzmy, że jest zespół zgrany. Jest pomysł na biznes. Wtedy nasz doradca opracowuje, opracowuje zarys biznesplanu, bo musimy sprawdzić, czy, czy z tego będą pieniądze. I równolegle możemy wypracowywać również statut takiej spółdzielni, bo spółdzielnia musi być, posiadać statut, musi posiadać swoje władze, musi być zarejestrowana w, w K R S-ie. To jest odrębny podmiot prawny i tą ścieżką również idziemy, w tej ścieżce pomagamy. Jednak tutaj kluczowym jest biznesplan. Pewnie jakiś czas zajmie wypracowanie biznesplanu i zakładamy, że szczęśliwie to się wszystko kończy, to znaczy spółdzielnia ma rejestrację. No więc pojawiają się te pieniądze. I teraz co z tych pieniędzy można kupić? Możemy kupić narzędzia, które potrzebujemy do realizacji naszego pomysłu biznesowego. Jeżeli chcemy utworzyć brygadę budowlaną, tak? Kupujemy betoniarkę, kupujemy samochód, kupujemy podstawowe narzędzia. Mamy z czym zaczynać. Jeżeli to są usługi opiekuńcze, również możemy zainwestować w narzędzia pracy do tego. Jeżeli to jest gastronomia, również możemy wynająć lokal pod prowadzenie tej gastronomii. No, tych pieniędzy jest i dużo, i mało, więc na początku trzeba bardzo dobrze zastanowić się, w jaki sposób to można wykorzystać. Ważne jest również, że jest w tej chwili w Elblągu dobry klimat na rozpoczęcie tej działalności. Tak się złożyło, że od kilku miesięcy funkcjonuje w naszym mieście przy prezydencie Elbląga taki zespół do spraw rozwoju ekonomii społecznej. To są przedstawiciele i miasta, Powiatowego Urzędu Pracy, i MOPS-u, i Centrum Pracy i Pomocy, i naszego ośrodka, i Rady Elbląskich Organizacji Pozarządowych.
Jest to miejsce, w którym powstają pomysły, w jaki sposób tym pierwszym spółdzielniom socjalnym pomóc.
I jak im pomóc?
Tak. Ta ścieżka, o której mówiłem, ona cały czas jest aktualna. W tej chwili tworzone jest takie vademecum, taki, taki, taka broszura, w jaki sposób krok po kroku założyć spółdzielnię socjalną, ale najważniejszy jest pewien klimat, który, który jest tworzony. Dla mnie istotne jest to na przykład, żeby taka spółdzielnia, która prowadzi działalność gospodarczą, e, polegającą na prowadzeniu remontów, żeby mogła przez pewien czas mieć takie zapewnione zlecenie. Fajnie by było, i o tym rozmawiamy na zespole, żeby właśnie firmy miejskie tego rodzaju zlecenia zapewniały tym nowym, młodym spółdzielniom socjalnym. Na początek. Później one mogą podjąć samodzielną działalność, całkowicie samodzielną, na normalnym, otwartym rynku pracy funkcjonować, zlecenia normalne przyjmować i realizować zadania.
Mimo tej całej pomocy osobom zrzeszonym w spółdzielni socjalnej na pewno przydałaby się taka fachowa pomoc wewnątrz spółdzielni, czy to w postaci księgowej, czy dobrego menadżera, który spółdzielnię socjalną poprowadzi na otwarty rynek pracy.
I to jest jeden z podstawowych warunków dobrego, prowadzenia dobrego biznesu. Lider, lider, który zna się na biznesie, ale też jest wrażliwy społecznie i powie sobie, ja chcę tych kilka osób zaprosić do wspólnej pracy, ja chcę, ja wiem, że oni mają pewne ograniczenia, że oni tam nie do końca są na razie przekonani do tej pracy, nie do końca potrafią tą pracę realizować, ale ja chcę, żeby wyrwać ich z tych objęć, nie wiem, pomocy społecznych, tych wielkich, wiecznych zasiłków, żeby oni wreszcie poczuli swoją godność, żeby zaczęli zarabiać na siebie, żeby zaczęli godnie żyć jako normalni mieszkańcy, normalni pracownicy. Spółdzielnie socjalne dają tego rodzaju szanse i bardzo zależy mi na tym, żeby kilku takich liderów, czy kilkunastu takich liderów właśnie w Elblągu się znalazło, żeby to oni popilotowali pierwsze spółdzielnie socjalne w Elblągu.
Wiem, że dwunastego lutego ośrodek we współpracy z Urzędem Miasta organizuje konferencję dotyczącą ekonomii społecznej, w tym spółdzielni socjalnej. Może kilka słów jeszcze na ten temat.
To już jest druga konferencja, elbląska konferencja dotycząca ekonomii społecznej. To też jest ewenement w skali pewnie kraju, że taki zespół przy prezydencie funkcjonuje, że są tego rodzaju konferencje miejskie organizowane i to jest fajne. Zapraszamy na tą konferencję wszystkie osoby, które właśnie mają pomysł na Biznes poprzez spółdzielnie socjalne. Na tych liderów, których bardzo mocno zachęcamy, na osoby, które no, może znajdą tutaj swój pomysł na funkcjonowanie, na samozatrudnienie również. Podczas tego spotkania omówimy krótko, czym są spółdzielnie, ale też podczas warsztatów bardzo konkretnie będzie omawiany krok po kroku, jak spółdzielnię założyć, jak to poręczenie uzyskać, jak wypełnić wniosek na te pieniądze z Piątego Urzędu Pracy. Także te rzeczy będą podane w sposób przystępny i serdecznie zapraszam wszystkie osoby zainteresowane na tą konferencję.
Dodajmy, że konferencja odbędzie się dwunastego lutego w Bibliotece Elbląskiej od godziny jedenastej. Dziękuję Panu bardzo za rozmowę, dziękuję Państwu, do zobaczenia.